Cześć, po raz sto osiemnasty widzimy się w magazynie Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu, czyli Futsalu w Krakowie i omawiamy pierwszą kolejkę Dywizji B dwudziestej trzeciej edycji naszej ligi. W Dywizji B zaszły pewne zmiany. Jeżeli chodzi o liczbę drużyn, dalej mamy trzynaście ekip. Oznacza to, że będziemy rozgrywali pierwszą rundę w systemie każdy z każdym i wówczas każda z drużyn zagra po dwanaście spotkań. Natomiast potem drużyny są podzielone na cztery podgrupy. Pierwsze cztery zespoły zagrają w grupie mistrzowskiej, każdy z każdym o awans. Zespoły z miejsc pięć siedem zagrają między sobą dodatkowe dwie serie spotkań. Zespoły z miejsc osiem dziesięć również i jedenaście trzynaście, czyli dokładnie tak samo jak było w poprzednim sezonie. Jeżeli chodzi o zmiany drużynowe, to do dywizji B spadła ekipa A Z S-u Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz J R U Futsal. Niestety akademicy z Collegium Medicum nie przystąpili do rozgrywek, a z kolei w J R U Futsal nastąpiła zmiana kapitana i od tej pory tą funkcję będzie pełnił Rafał Drużyński. Jeżeli chodzi o drużyny, które nie przystąpiły do rozgrywek, mamy tutaj ekipę Ocean's Eleven oraz K S Brazuka. Natomiast witamy na pokładzie trzy nowe drużyny, trzy nowe stare drużyny, ponieważ do ligi wracają Popalone Styki oraz Wybrzeże Klatki Schodowej Futsal Team, które będę nazywał W K S Futsal Team, a totalnym debiutantem, choć oczywiście nie debiutantem futsalowym, jest grająca na co dzień w pierwszej lidze ogólnopolskiej A Z S Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Warto również nadmienić, że Wataha zmieniła zarówno nazwę, jak i kapitana. Od tej pory Wataha to Nowy Ład, a kapitanem został Krzysztof Ilczuk. Zacznijmy od spotkań rozegranych we wtorek dwudziestego drugiego lutego i zacznijmy od spotkania W K S Futsal Team z ekipą Grossgarten. Bardzo ciężko było wskazać faworyta tego spotkania i obydwie drużyny uprawiały futsalowe szachy aż do dziesiątej minuty. Wówczas dobrą sytuację stworzyli sobie gracze Wybrzeża Klatki Schodowej, ale strzał Habdasa obronił Gross. A w minucie dziesiątej fenomenalnie pokazał się Dariusz Zając, który na pełnej wszedł na piłkę zagraną z rzutu rożnego i dał prowadzenie swojej drużynie. Gracze W K S-u rzucili się do odrabiania strat. Tutaj widzimy jedną z kont zapoczątkowanych przez Tomka Rajczyka, który był pomysłodawcą reaktywowania swojej dawnej drużyny. Jednakże Hubert Kuska trafił w słupek, a w minucie dziewiętnastej mamy kolejną stratę i kontrę, po której na listę strzelców wpisuje się Aleksander Świerczyński i mamy remis.
Remis ten nie utrzymał się do końca połowy, ponieważ w końcówce pierwszej połowy mamy bardzo dobrą akcję W K S-u, po której piłkę dostaje Gębski i ładuje ją pod ladę, dzięki czemu W K S prowadzi dwa do jednego. W drugiej połowie znakomitą sytuację miał Fioł, ale nie wiadomo jak to się stało, piłka nie wpadła do siatki. Jednakże Bartosz Fioł błyskawicznie się zrewanżował i dosłownie kilkanaście sekund później wprowadził piłkę między słupki i W K S podwyższył na trzy do jednego, ale z tego prowadzenia cieszył się raptem kilkanaście sekund, gdyż na strzał z dystansu zdecydował się Bartek Szewc i mieliśmy trzy do dwóch. Potem mieliśmy dwie bardzo dobre akcje Świerczyńskiego. Najpierw jego strzał był niecelny, a chwilę później już trafił do siatki i W K S prowadził cztery dwa. Grossgarten za wszelką cenę chciał zmniejszyć rozmiary prowadzenia rywali. Tutaj strzał Rysia z najwyższym trudem obronił, przepraszam, Zająca obronił Ślusarski. A teraz idzie sytuacja, w której mógł błysnąć Łukasz Ryś, ale piłka trafiła w słupek. Kolejną dobrą sytuację gracze Grossgarten stworzyli sobie raptem chwilę później, jednakże strzał Zająca wylądował na poprzeczce i wszystko to z-, zemściło się już w samej końcówce. W minucie trzydziestej piątej odważny rajd przeprowadza Kuska, jest faulowany w polu karnym przez Krzysztofa Grossa. Mamy rzut karny, który pewnym strzałem na bramkę zamienia Tomasz Rajczyk. Tomasz Rajczyk był również bohaterem kolejnej akcji, kiedy strzałem z dystansu podwyższył na sześć do dwóch. Ostatnim tego, akcentem tego spotkania było przewinienie graczy Grossgarten, które było piątym przewinieniem. Mieliśmy przedłużony rzut karny, który na bramkę zamienił Igor Ślusarski i W K S notuje udany powrót do ligi, ogrywając Grossgarten siedem do dwóch. Kolejnym spotkaniem było starcie Venatores F C ze spadkowiczami z dywizji A, czyli z J R U Futsal. I przynajmniej na papierze faworytami w tym spotkaniu byli gracze J R U. Jednakże fenomenalnie rozpoczęło się to spotkanie dla ekipy w Venatores. Na początku strzał Stawiarskiego został obroniony, jednakże chwilę później Stawiarski poprawił, piłka wpada przy słupku i jest jeden do zera. I Venatores kontynuowało swoją znakomitą grę.
Po chwili przed szansą stanął Jacek Stawiarski, a jego strzał bronił Drużyński. Dobitkę Kamila Stawiarskiego również. A do ósmej minuty musimy czekać na pierwszą dobrą sytuację J R U, kiedy na strzał zdecydował się Jędrzej Kowaliński, jednakże nic z tego nie wyszło. A co więcej, poszła z tego kontra, po której Michnowicz wypaczył Jacka Stawiarskiego, a ten podwyższył na dwa do zera. W minucie szesnastej J R U mogło złapać kontakt. Sprytnie z piłką wrócił się Byczewski, podał piłkę Bartłomiejowi Kowalińskiemu, jednakże jego strzał był niecelny. A w minucie dwudziestej siódmej mamy stratę J R U. Michnowicz nieegoistycznie dogrywa piłkę do Jacka Stawiarskiego i jest trzy do zera. W końcu w minucie trzydziestej J R U strzela bramkę po dość kuriozalnym rzucie wolnym. Venatores zamiast się ustawić do rzutu wolnego, pozwolili Byczewskiemu wpakować piłkę do siatki i było trzy do jednego. Jednakże to Venatores prowadziło grę i w minucie trzydziestej piątej po tym sprytnym zagraniu na listę strzelców wpisuje się Piotr Chowaniec i jest cztery do jednego. J R U później miało dwie dobre sytuacje, by strzelić bramkę. Jednakże strzał Bieronia został obroniony. Potem mógł się pokazać Byczewski, jednakże jego strzał był nad poprzeczką. W minucie trzydziestej dziewiątej z dystan-, strzał z dystansu został się Michnowicz, jego strzał został zablokowany, ale po chwili kapitan Venatores ponownie stanął przed szansą i spokojnie przymierzył w samo okienko, ustalając wynik spotkania na pięć do jednego. Kolejnym starciem był pojedynek Rocket Fuel z Żarłaczami i były to typowe futsalowe szachy bardzo długimi momentami. W zasadzie jedyną ciekawą sytuacją w pierwszej połowie był słupek debiutującego w Rocket Fuel Jakuba Hajdeckiego. I to właśnie Hajdecki otworzył wynik na samym początku drugiej połowy i od dwudziestej pierwszej minuty mieliśmy dwa do jednego. Żarłacze bardzo starały się doprowadzić do remisu, mieli kilka dobrych sytuacji, jednakże Rocket Fuel było bardzo uważne w obronie i co więcej znakomicie bronił debiutujący w tej drużynie Michał Amarowicz. Na domiar złego żarłacze łapały żółte kartki, a w samej końcówce zdecydowały się na grę z wycofanym bramkarzem, co skończyło się dwiema bramkami Bednarka i ostatecznie Rocket Fuel pokonał żarłaczy trzy do zera, przerywając pasę ośmiu ligowych porażek z rzędu. Kolejnym starciem było starcie popalonych styków z Gecko Teamem i mecz ten transmitowaliśmy na żywo na kanale dla naszej ligi. Miałem go ogromną przyjemność komentować, dlatego uraczę teraz Państwa flashem z tego spotkania z moim czerstwym, jak zawsze, komentarzem.
I teraz kontra. Michalik, Michalik i gol! I mamy... I kontra. Znowu Michalik, ależ ma dużo miejsca Michalik. Michalik uderzenie nad poprzeczką. Kontra popalonych styków. trzy na dwa. Bardzo gęsto teraz się zrobiło, ale Michalik znalazł miejsce, by uderzyć. Strzał niecelny. Szlak od tyłu, ale strata. I teraz uderzenie broni Suchanek. I teraz Jaskowski i gol! Niepopalonych styków. Widzimy trzech nowych zawodników na boisko. I teraz przed szansą klatka, ale broni Bała.
Prowadzenie teraz
Jaskowski bardzo ładnie do Kostrzewy i tuż obok słupka. Piękna akcja Dawida Jaskowskiego, który minął, ale strzał Jakuba Kostrzewy z, był zbyt ostrego kąta, by padł gol. A teraz ponownie Jakub Kostrzewa i słupek, który oddał piłkę Galowi. Ponownie Ogorzałek do Michalika. Michalik z dystansu i gol! A niepotrzebnie. I Michalik, tym razem jego uderzenie z dystansu obronione przez Bałę.
chwili
Do Dębosza. Ale teraz piłkę ma Artur Szlak. Do Suchanka. Suchanek niecelnie do Mateusza Kostrzewy, broni Suchanek i poprawka Kostrzewy, znowu Suchanek. I teraz na, na listę strzelców wpisuje się Mateusz Półtorak. Gracze popalonych styków coraz agresywniej, teraz piłkę uzyskał Ogorzałek, a jednak nie Mateusz Kostrzewa, Mateusz Kostrzewa do Półtoraka, Półtorak przed szansą broni Suchanek. Tak, e, czy to będzie strzał? Nie, na szczęście nie, do Ślusarczyka, teraz no ponownie Półtorak, Półtorak przed szansą i gol! A teraz na boisku pojawia się Bartłomiej Klich. I teraz właśnie podanie do Klicha, Klich przed szansą, Klich broni Suchanek. Skończył poprzedni rzut wolny dla Gecko Teamu. Jaskowski gol! Bardzo dobrze przed Jaskowski przed kolejną szansą.
biegł
Ale faulowany przez Michalika. Czwarte przewinienie. Kolejny wolny. Dla pewności gracze popalonych styków stawiają się aż trójkę w murze. Ponownie przebiegli. Jaskowski do Dębosza, Dębosz i tuż obok bramki.
Bardzo szybko wrzuciła się
A mogło ekipa. I teraz mamy kontrę. Konrad Kostrzewa, Konrad Kostrzewa. Czemuż nie podawał do Klicha? Czemuż strzelał do Jakubasa? Szlak kontra. Klich. Wszystko wplątał się Michalik. Piłka w rękach Suchanka.
wy.
Dębosz. Ogorzałek odbiera piłkę. Ogorzałek teraz przed szansą. Ogorzałek, ależ bramka! A teraz Konrad Kostrzewa z dystansu i gol! Ależ uderzenie!
Wygrał go Pasiut.
Ale w sukurs, nie ma to w rodzinie siła. Mateusz Kostrzewa odebrał piłkę. Mateusz Kostrzewa nad bramką.
Ale
Ale ślicznie się obrócił Jaskowski do Kuby Kostrzewy. Kuba Kostrzewa w polu karnym do Jaskowskiego niecelnie. Ślusarczyk zablokowany.
Wygląda na to, że Dawid Jaskowski będzie rozwiązywał sytuację indywidualnie i niecelnie. Michalik do środka, Ogorzałek, Ogorzałek ciągnie prawą stroną, Ogorzałek, Szlak broni, Bała, ależ interwencja się nie powstydzili.
Interwencja.
Cóż za obrona. I teraz z dystansu Michalik i ponownie fenomenalnie broni Bała, nie patyczkując się, nie dwa na dwa.
Dwa.
Kostrzewa i Dębosz kontra Michalik i Ogorzałek. Teraz włącza się jeszcze Półtorak, Półtorak uderzenie, broni Suchanek. Gal do Szlaga, Michalik, Pasiut. Pasiut ponownie do Michalika, strzela, broni Bała! Mamy kontrę popalonych styków. Artur Szlak, Szlak, uderzenie, broni Bała. Ach, teraz Jakubas przed znakomitą sytuacją, ale zablokowany. Ładnie do piłki dopadał Gal, uderza Jakubas, ale przeniósł piłkę na poprzeczką.
Jaskowski.
I do tyłu do Klicha. Ach, ale Klich traci piłkę, dwa na dwa, Ogorzałek. Ogorzałek schodzi na lewą nogę, Ogorzałek i gol! E, widać, że bojowy duch wstąpił w obydwie drużyny po tym okresie tego uśpienia. Ale teraz Klich, Bartłomiej Klich broni Suchanek! Bartłomiej Klich. Klich i Mateusz Kostrzewa. Klich już w polu karnym, Klich uderzenie i gol! Ale nie było mowy o faulu. Ogorzałek do Szlaga, Szlak, Ogorzałek, Ogorzałek niecelnie! I e, ponownie popalone styki. Ogorzałek, Ogorzałek do Michalika, Michalik w polu karnym broni Bała! I znowu, ależ mamy chaos, piłka wpada do siatki. Artur Szlak po raz drugi.
Ale
Piłkę dostał Kostrzewa, Kostrzewa do Klicha, Klich, Kostrzewa, Mateusz Kostrzewa i broni Suchanek. Jak on tego nie strzeli?
Ostatecznie po bardzo dobrym spotkaniu popalone styki uległy Gekoteamowi pięć do sześciu. Kolejnym starciem było starcie Nowego Ładu z, ze Spartą Kraków i sam byłem bardzo ciekaw, jak Sparta Kraków yy, zagra w tym spotkaniu, ponieważ w mojej prywatnej opinii oprócz J R U i A Z S-u Ł K U jawi się jako jeden z trzech głównych kandydatów do awansu, yy, ale okazało się, że podobnie jak J R U Sparta zaliczyła falstart. Przepraszam, nie ten skrót. Jak wspomniałem, Spartanie zaliczyli falstart. Co prawda początek był bardzo obiecujący. W minucie drugiej debiutujący w Żarłaczach Daniel Klim uderzył potężnie z lewej nogi, było jeden do zera dla Spartan. Jednakże remis utrzymywał się raptem sześćdziesiąt sekund, piłkę odebrał Grzegorz, Hubert Bujas dograł piłkę do Grzegorza Szczepana i mieliśmy remis. Kolejna minuta to kolejna bramka i kolejna bramka dla Watachy. Bujas tym razem dogrywa piłkę Ilczukowi i jest dwa do jednego.
Na wyrównanie czekaliśmy pięć minut. Gruchała wypatrzył Moryca, który przebiega dziesięć minut, dziesięć metrów i tym strzałem doprowadza do remisu. Ale minutę później po raz drugi na listę strzelców wpisuje się Grzegorz Szczepan, który zostaje obsłużony przez Krzysztofa Ilczuka. A sam Ilczuk również trafia do siatki po raz drugi w minucie dwunastej. I mamy cztery do dwóch. Spartanie mogli zdobyć szybko bramkę kontaktową. Przed znakomitą szansą po tym zagraniu Gruchały stanął Kaczmarczyk, ale jego strzał został obroniony, dobitka Moryca była niecelna. I zemściło się to jeszcze w pierwszej połowie, kiedy Szczepan pomknął lewą stroną i z zerowego kąta pokonał Dudzika, strzelając swoją trzecią bramkę w tym spotkaniu. Spartanie wzięli się w drugiej połowie na ostro do pracy. Najpierw powracający po bardzo długiej przerwie do ligi Adam Filo wykorzystuje dogranie Kaczmarczyka, jest pięć do trzech. A potem Kaczmarczyk podaje piłkę do Klima i jest pięć do czterech. Wataha mogła odpowiedzieć błyskawicznie, ale jeden z zawodników akurat występujący bez numeru, co nie ułatwiało nam identyfikacji, nie zdołał pokonać Dudzika. A w odpowiedzi szansę na remis zmarnował Klim, gdy jego strzał trafił w słupek. W minucie trzydziestej Wataha, przepraszam, Nowy Ład przybliżył się znacznie bardziej do wygranej, kiedy po raz czwarty do siatki trafił Grzegorz Szczepan. Ale chwilę później Daniel Klim strzela bramkę na sześć do pięciu. Taki stan utrzymał się raptem minutę. W minucie trzydziestej drugiej do siatki trafia Jurasiński i mamy siedem do pięciu. Spartanie mieli swoje, jeszcze swoje szanse. W najlepszej z nich chybił Krzysztof Grabiec, znaczy nie tyle chybił, co jego strzał został obroniony. I ostatecznie wynik nie uległ zmianie, a Nowy Ład wygrał ze Spartą Kraków siedem do pięciu. No i pytanie, czy ten wynik nakazuje upatrywać w Nowym Ładzie kandydatów do zajęcia jednego z wyższych, jednej z wyższej pozycji w tabeli. Ostatnim pojedynkiem był ligowy klasyk, czyli mecz drużyn, które, które grają w lidze dwudziestą trzecią edycję, czyli Hatrika z Enchą. Mecz rozpoczął się zdecydowanie lepiej dla Zębatek. Strzał z zerowego kąta Warszewskiego Otworzył wynik w minucie piątej, jednakże tylko trzech minut potrzebował najlepszy zawodnik tego meczu, czyli Janusz Rybski, żeby doprowadzić do wyrównania. W minucie dwunastej debiutujący w N H Michał Godula zdecydował się na strzał z dystansu i zaskoczył tym samym rywala, było dwa do jednego, ale przed przerwą wyrównał Janusz Rybski. Kluczowe dla całego meczu były pierwsze cztery minuty drugiej połowy. Wówczas hat-trick zagrał fenomenalnie i pod, po bramkach Rybskiego, Janowicza i Fischera w minucie dwudziestej czwartej było pięć do dwóch. Wówczas N H zaczęła grać już cały czas w bardzo wysokim pressingiem, ale znakomicie gra bronił Gajoch, jak również N H po prostu była bardzo nieskuteczna. Zemściła się to w minucie trzydziestej siódmej, kiedy do bramki trafił Rybski, a N H była w stanie odpowiedzieć tylko i wyłącznie trafieniem Warszyckiego. Ostatecznie hat-trick pokonał N H sześć do trzech. Piątka pierwszej kolejki dywizji B przedstawia się następująco. Przepraszam, niestety mam tutaj starą wersję. W bramce mamy Michała, i chyba innej Państwo nie zobaczycie. W bramce mamy Michała Amarowicza z Rocket Fuel. Następnie mamy Janusza Rybskiego z Hat-tricka, Grzegorza Szczepana z Nowego Ładu, który zostaje zawodnikiem kolejki. Następnie Dawida Jaskowskiego z Gecko Teamu oraz Jacka Stawiarskiego z Venatores F C. Jeśli chodzi o komplet wyników pierwszej serii spotkań wygląda następująco. W K S Futsal Team Grossgarden siedem do dwóch, Venatores F C J R U Futsal pięć do jednego, Rocket Fuel Żarłacze trzy do zera, Popalone Styki Gecko Team pięć do sześciu, Nowy Ład Sparta Kraków siedem do pięciu, Hat-trick N H sześć do trzech. Pauzowała ekipa A Z S-u Uniwersytetu Jagiellońskiego, przepraszam, A Z S-u Uniwersytetu Ekonomicznego. W tabeli oczywiście sześć zespołów, które wygrały swoje spotkanie, są w pierwszej szóstce, sześć zespołów, które przegrały swoje spotkanie, są w dolnej połowie tabeli, na siódmym miejscu A Z S, który swojego spotkania jeszcze nie rozegrał. Pierwszym liderem została ekipa W K S-u, która odniosła najwyższe zwycięstwo w tej serii spotkań. W przyszłym tygodniu druga seria spotkań w dywizji B. Będziemy tutaj mieli przyjemność oglądać pojedynek Rocket Fuel z Venatores F C. Następnie J R Futsal będzie podejmować Popalone Styki. Grossgarden zagra z Nowym Ładem. W, z kolei w środę o dwudziestej czterdzieści pięć chyba najlepiej zapowiadający się pojedynek, czyli Sparta Kraków z A Z S-em Uniwersytetu Ekonomicznego. Mecz ten będzie transmitowany na żywo na kanale naszej ligi. Potem starcie Zębatek z Wybrzeżem Klatki Schodowej Futsal Team, a zakończymy tą serię spotkań starciem Gecko Teamu z hat-trickiem. Również we wtorek, przepraszam, w środę o dwudziestej zostanie rozegrany pojedynek Żarłaczy z Nowym Ładem, który zainauguruje rozgrywki Pucharu Ligi. Będzie to starcie jednej szesnastej finału. Jeszcze rzućmy okiem na statystyki indywidualne. Mamy dwóch zawodników, którzy strzelili cztery gole. Mowa tutaj o Grzegorzu Szczepanie oraz Januszu Rybskim.
Natomiast trzema trafieniami może się w tej serii spotkań pochwalić Daniel Klim. Z kolei jeżeli chodzi o asystentów, mamy no, ośmiu zawodników, którzy dwukrotnie celnie podawali piłkę kolegom. Mowa tutaj o Hubercie Bujasie, Dawidzie Gwoździu, Mikołaju, Mikołaju Fischerze, Dawidzie Michnowiczu, Rafale Gruchale, Kamilu Gorzałku, Adamie Kaczmarczyku oraz Hubercie Kusce. Jeżeli chodzi o klasyfikację kanadyjską, największe powody do radości w tym momencie ma Grzegorz Szczepan oraz Janusz Rybski, którzy mają po cztery punkty. Ja tym samym serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Widzimy się zarówno na hali, jak i podczas kolejnych magazynów, jak i też transmisji. Pamiętajcie, że właśnie mecz Dywizji B pomiędzy A Z S-em U E K, A Z S-em Uniwersytetu Ekonomicznego i Spartą Kraków będzie transmitowany w środę o dwudziestej czterdzieści pięć. Cześć!